Polska może być z siebie dumna. Na rynku gier polskie C D Projekt jest uznawane za bóstwo dające graczom dokładnie to, czego chcą. Ale zanim takie perełki jak Wiedźmin trzy i Cyberpunk rozsławiły nasz kraj, była inna gra, która moim zdaniem była w swojej własnej lidze, która cieszyła graczy różnorodnością, humorem i nie tak prostymi wyzwaniami. Kangurek Kao dwa. Oficjalnie wyszedł tylko na płytach w dwa tysiące trzecim... Kangurek Kao dwa. Oficjalnie wyszedł tylko na płytach w dwa tysiące trzecim roku. Trzecim. Dlaczego trzecim? Kangurek Kao dwa oficjalnie wyszedł tylko na płytach w roku tysiąc... Kangurek Kao dwa oficjalnie wyszedł tylko na płytach w dwa tysiące trzecim roku. Ho! Heh. Ale teraz gra jest dostępna na Steamie i nieznacząco odbiega od oryginału, ale co, coś tam są, były jakieś tam poprawki. Yy, grałem w obie wersje i opowiem wam teraz o moich przeżyciach z tą grą. Ale na początku przedstawię wam na czym, znaczy nie na czym polega ta gra, ale, ale o czym jest ta gra tak właściwie. Jaki jest zamysł? Yy, ogólny zamysł Kangurka Kao jest prosty. Jesteśmy kangurkiem, który się nazywa Kao. I y, ratujemy wszelakie zwierzęta przed niegodziwym hunterem. Ten y, podstępny jegomość uprowadza zwierzęta i, i w sumie to nikt nie wie, coś z nimi robi. W grze wygląda, jakby po prostu lubił je przetrzymywać w klatkach. Ten cwaniak uwięził nawet biedronkę w klatkach. On łapie biedronki i wrzuca je do klatek. To co? Nie ma, <laughs> można już do słoika, ale nie, do klatki. Co, coś mu się chyba popierdoliło. Ale dobra, gościu ma strzelbę, która strzela chyba, nie wiem, czymś bardzo słabym, bo jest jakoś tak mało skuteczna. W sumie to czym tak właściwie oni strzelają? Wygląda jak lasery, ale co? E, dobra, nieważne. Ja, ja, jak wygląda, jak wygląda wstęp do gry? Na początku spotykamy papugę, która jest święcie przekonana, że jest najwyższą formą życia na świecie. Przy czym jest y, głównie małym pomagierem kangurka. Wszystkie postacie nie pojawiają się w następnej odsłonie, poza jednym ptakiem, który wpada później do wulkanu. Ale o Jezu, to jest tak słaba gra. Trzecia część jest do dupy. Nie grajcie w trzecią część, grajcie tylko w drugą część. Pierwsza była też chyba taka... No. Znaczy grałem w pierwszą, nie rozumiem jak się w to gra. Yy, spotykamy Bobra, który prosi nas o uratowanie zwierząt lasu przed złym czarnoksiężnikiem. Po czym jak tylko zawitamy do jego domu, zaprasza nas do zniszczenia jego podwórka i okradzenia go. A jego przyjaciel, który wygląda zupełnie tak samo jak on, zresztą tak samo jak każdy inny bóbr w tym lesie, uczy nas rzucać, kurde, szyszkami.
Uczy nas rzucać szyszkami. Jeszcze czego? Yy, a, yy, Czarnoksiężnik jest najmroczniejszą postacią, którą kiedykolwiek spotkacie w jakiejkolwiek grze. Przy, chyba próbował nawet zrobić nawiązanie do Terminatora. W sumie nie wiem, o co chodziło z tym, z tą łapką ponad lawą i w ogóle. Najgłupsza rzecz. Ostatnio zauważyłem, jakie, jak głupio gadają te postacie, że jak one ci tłumaczą, jak masz się poruszać, to w pewnym momencie mówią ci coś w rodzaju:
Naciskając przycisk ataku, możesz również atakować wrogów.
naciśnij przycisk skakania, żeby podskoczyć. Naciśnij przycisk poruszania się, żeby się poruszać. No dzięki! No super, nie, znaczy... Super, wiem, jak obsługiwać gry komputerowe. Ale który to jest przycisk podskakiwania? Słucham! Albo który to jest przycisk poruszania się? Przycisk jednym przyciskiem mam się poruszać? Czy przyciski poruszania się? Nawet jeśli powiedział przyciski poruszania się, to które? Mam wcisnąć R? Mam wcisnąć Q? Spacją może mam się poruszać? Kto kurde wie? Naciśnij przycisk samobójstwa, żeby popełnić samobójstwo. Grafika... <clears throat> Grafika dobrze się postarzała. Gra wygląda nie na najnowszą, ale jest okej. Wygląda ładnie, po prostu jest okej. Muzyka dobrze oddaje klimat lokalizacji i niektóre utwory mogą nawet zapaść w pamięć, więc jest, jest fajnie. Jak na starą grę to naprawdę wygląda okej. Postacie są takie też okej. Kangurek Kao jest bardzo dobrze zrobiony pod względem i stylu, i charakteru. Jeśli bardzo chce, to może swoją szyję wydłużyć do niewyobrażalnych rozmiarów. Takie to komiczne trochę. Cała reszta postaci jest... Po, po prostu jest. Papuga jest trochę bardziej dopracowana, ale nie wiem, ratujemy zwierzęta, które nas w sumie mało obchodzą. Poza tym, że są urocze albo upośledzone. Ten bubr jest tak upośledzony. Matko, jaki brzydki. Dobra. E <clears throat> Scenerie są bardzo przyjemne do zwiedzania. Mamy lasy, mamy lodowce, wulkany. Jest, jest wszystko. Y, typ rozgrywki często się zmienia razem z lokalizacjami. Raz pływamy motorówką, a raz uciekamy przed przerośniętym chomikiem. A gra cały czas stawia przed nami nowe wyzwania, więc ogólnie jest, jest ciekawie. To był dźwięk Discorda. Kto mnie prześladuje? Proszę mnie nie prześladować. Powiedziałem cicho! Kto się odzywa? Halo? Nikt. Ja wstaję, wysyłający swoje zdjęcie sprzed paru lat. Patrzę, jaki seksowny byłem. Dobra. To nieźle, truskaweczko. Tak w ogóle to jest wasz, właśnie, to jest wasz prowadzący ten kanał. <coughs> Nasz kangurek ma dużo różnych ruchów, gdzie każdy wykorzystuje się bardzo przyjemnie. Za pokonywanie przeciwników dostajemy gwiazdki, przy czym za każdym razem, kiedy zbierzesz pięćdziesiąt gwiazdek, dostajesz ulepszenie jakiejś ze swoich zdolności. Czyli na przykład możesz dostać przedłużony skok, albo, nie wiem, atak y, jakiś twój zadaje obrażenia obszarowe nagle. Ale zabawa zaczyna się, jak zbierzesz dwieście takich gwiazdek, bo wtedy możesz się turlać do usranej śmierci i doprowadzać swoich przeciwników do szewskiej pasji. Z czym ja walczę? Co to jest? To mnie goni! Dlaczego ja mam z tym walczyć? To jest kangur? To nie jest kangur, to jest kulka, to jest beczka, co to robi? Ech. <clears throat> Kiedy byłem mały, pamiętam, jak dużo miałem problemów z przechodzeniem wszystkich etapów. Matko Boska, skakanie po chmurach było wyzwaniem, którego tylko ja mogłem się podjąć, kiedy z siostrami graliśmy w kangurka na zmianę. Sam musiałem próbować przejść niektóre sekcje tysiące razy. Może nie tysiące, bardziej dziesiątki. Boże, tysiące to by była bardzo trudna gra. Kiedy, ale kiedy zagrałem sobie teraz, to sobie tak myślę, kurde, musiałem być upośledzony, bo to jest kurde easy. To jest prosta gra, ale możliwe, że tak po prostu mam, bo przeszedłem już kangurka kao tak trzy, cztery razy. Yy, chociaż gra nie jest jakaś bardzo długa, przynajmniej ja przeszedłem ją w trzy godziny, bo jestem kozak. To jeśli będziesz grać pierwszy raz, to jestem pewien, że ten czas może się do, nie wiem, dziewięciu godzin nawet przedłużyć. Yy, ale z, za swoją cenę, nawet nie na przecenie, to nadal jest git. Jest, jest fajna cena. Bardzo przyjemna gra. Ogólnie daję takie osiem na dziesięć. Jest, jest, jest fajnie. Ta, to jest, to jest moja finalna ocena. osiem na dziesięć jest fajnie. Jest fajnie, jest git. To jest, to jest polska produkcja. Mam, to ma się podobać ludziom. Nie jestem patriotą, ale kangurek kao jest kozak. Tylko nie trzecia część. Wywalcie trzecią część. Trzecia część jest do dupy. Trzecia część jest do dupy, nie gracie w trzecią część. <clears throat> Dziękuję za uwagę. Yy, przejmuję ten kanał i teraz to będzie mój drugi kanał niedługo. Teraz niedługo, to znaczy to będzie kanał pana Piotra numer dwa. Yy, możecie się pożegnać z Pietkiem, to będzie, znaczy to będzie mój montażysta, proszę bardzo. Yy, <laughs> nie, no żartuję. Ale <laughs> znaczy gościu ma problemy ze sprzętem. Yy, a na mój kanał, znaczy lubię robić recenzje, a na mój kanał nie pasują recenzje, więc mogę do niego wrzucać, on ma materiał, ja mam co robić i, i wszyscy są zadowoleni. Proszę bardzo. <laughs> Nie, nie przejmuję jego kanału, spokojnie. Na razie. Na razie nie przejmuję, pa pa. Dajcie znać, jak chcecie więcej materiałów ode mnie. Jestem fajny. Siema.